Dzisiaj wygramy! Kto dzisiaj wygramy? Kto dzisiaj wygramy?
Dzień dobry. Pogoda dopisuje, co?
A my w podróż.
No w podróż, w podróż.
Do pracy.
Siema.
How are you?
Great. See you tomorrow.
See you.
Dzień dobry.
Widzimy się. Hej!
Nie.
Nie jest duży, nie duży stadion, ale jest całkiem przyjemny.
Tak angielsko trochę. Prawda, Karol?
Prawda.
Dokładnie.
No zadajesz mi zamknięte pytanie, to nie potrafię ci odpowiedzieć.
No to musisz otworzyć, musisz być kreatywny.
No to ty musisz mi zadać pytanie, co sądzę o tym stadionie na przykład, albo czy tu byłeś na tym stadionie, jak go wspominasz?
Ale nie muszę. Karol, co sądzisz o tym stadionie? Pamiętasz mecz z dwa tysiące dziewiętnastego w mistrzowskim sezonie?
Tak, było dwa dwa. Bramki dla nas strzelił chyba Papadopoulos.
I samobój drugi.
I samobój.
Tak.
No, to chciałem powiedzieć, nie, nie przerywaj mi, ej.
No, przepraszam.
No dobra, no to pamiętam, dwa dwa było.
Okej.
<laughs> Strzelił Papadopoulos i samobój, a dla gospodarzy ówczesnych Szczepaniak i Piasecki.
Okay. Siema. Dzień dobry.
Pan trener pamięta chyba ostatni mecz, który tutaj był w dwa tysiące dziewiętnastym.
dwa dwa.
dwa dwa. Ciężki mecz wtedy był, nie?
Ciężki. Dostaliśmy bramkę chyba na początku. Mati Szczepaniak strzelił, później myśmy wyrównali. Papadopoulos chyba.
Aha.
Tak, wczoraj to jeszcze oglądałem.
Aha.
Później znowu oni strzelili chyba. Nie, my na dwa jeden i oni na dwa dwa, jak się nie mylę.
Tak, jakiś samobój chyba tam był, nie?
Tak i tak, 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 tak.
No, no, no.
Więc no dobry mecz taki. Nie przegraliśmy, to najważniejsze.
Najważniejsze.
Jest. No jak to wiesz, tutaj zapraszam. My tu mamy skromne, skromne, tylko żebyś miał ochotę i czas, to pogadamy, nie? Jasne. Wszystkiego dobrego.
Bezpośrednie starcia między Miedzią a Piastem są zdecydowanie na korzyść dzisiejszych gości. Mam takie informacje. Jedna wygrana Miedzi, jeden remis i siedem zwycięstw Piasta. Także historia przemawia za Piastunkami.
Stanowczo i pod groźbą kary obowiązuje zakaz używania wulgarnego i obraźliwego słownictwa, obrażania jakichkolwiek osób lub podmiotów.
Wychodzimy, ratujemy! Po zwycięstwo! To wygramy!
Pany, jadymy! Dawaj, dawaj, dawaj! Dobrze wejdź, dobrze wejdź, dawaj!
Uważaj z tymi odkopnięciami, żeby się nie golił żółto, nie? Wiem, ale...
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Ekstraklasy.
Tak jest!
To jest, Damian, ważne zwycięstwo i pewna mała seria już bez porażki się stworzyła.
Tak, tak, cieszymy się bardzo. Mega ważne zwycięstwo dzisiaj. E, można powiedzieć w bólach, bo naprawdę było, był to ciężki mecz. Też wydaje mi się, że dzisiaj troszkę e, fizycznie pod koniec meczu, może też dlatego, że graliśmy w dziesiątkę, ale, ale faktycznie było, było ciężko. Cieszą te trzy punkty, bo e, z Lechem je w sumie powinniśmy zdobyć, a zdobyliśmy je dzisiaj przy odrobinie szczęścia, bo wiadomo, troszkę w dziesięciu e, Miedź stworzyła sytuację, ale no ale fajnie, bo w tym momencie na miejscu, na którym jesteśmy, to naprawdę dawno nie byliśmy. I po prostu pracując tak dalej, wierzę w to, że, że możemy jeszcze fajny wynik w tym sezonie zrobić.
No i o wiele lepiej na kadrę teraz. Wiadomo, jest przerwa i na pewno o wiele lepsze nastroje.
Yy, tak, tak. Yy, wydaje mi się, że teraz będzie chwila czasu na odpoczynek, bo naprawdę sporo meczy yy, jeszcze jest przed nami. Chwilę po prostu trzeba złapać odpoczynku, wyleczyć gdzieś te mikrourazy i, i, i nic. No i wracamy za, za dwa tygodnie, mamy mecz z Górnikiem Zabrze i u siebie po prostu chcemy dalej kontynuować tą serię, bo naprawdę fajnie to wygląda. I wierzę w to, że tak jak mówię, no wiosna tamtego roku była super, tak samo w tym roku możemy, możemy to zrobić coś fajnego. Dzięki.
Super, dzięki bardzo. Brawo!
Brawo!
Tak, powolutku do przodu, powolutku,
No, powolutku do przodu, ale jest, jest fajna seria.
powolutku, powolutku.
Czterech bez porażki.
Dobrze, dobrze, bo uciekło nam tydzień temu, dwa punkty nam uciekły i całe szczęście, że dzisiaj, dzisiaj się to nie stało.
Dzisiaj z charakterem, super.
Ciężki mecz, naprawdę bardzo ciężki mecz. Myślę, że graliśmy lepsze mecze w tym, w tej rundzie, ale najważniejsze dzisiaj są punkty i teraz jest przerwa. Odpoczniemy dobrze, popracujemy i jedziemy dalej.
Zasłużone trzy dni, żeby odpocząć. Very uh, deserve, well deserved three days, but three days to have rest and then to be back to work for the rest of the season to achieve what we want to achieve, because uh, what you did until now, it's, let's say, really very, very good job. And these three points decide that we can say with fourteen we did really very, very good job. If, if we stay with eleven after uh, this game, then it's like something missing. Tak jakby nam czegoś wtedy brakowało. Jakbyśmy zostali z tymi jedenastoma punktami, ale mamy czternaście po tych wszystkich meczach i mamy tyle samo meczów, jeszcze jeden więcej niż graliśmy do tej pory. Nasza ambicja jest, żeby z każdym się bić. Teraz też z pozycji troszeczkę innej niż, niż, niż była i walczmy o to, tak? Także wielkie brawa dla was, dla was za waszą robotę do tej pory. Jedna prośba, trzymajmy to, ok? We have to keep going, ok? Może niech kierownik da się wykazać, niech się wykaże z tym. Chodzisz
Dawaj, panowie! Dawaj! Kto wygrał mecz? Piast! Kto wygrał mecz? Piast! Kto wygrał mecz? Piast! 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 Do boju, do boju, do boju, G K S!
Brawo, brawo, panowie.